I to tak, panowie, jest. Szczęście trzeba mieć. Kombajn gotowy do wyjazdu na jutro. A mi wywaliło nakrętkę na odrzutniku. Wywaliło nakrętkę, przy, zobaczyło się przy smarowaniu. Ile to chodziło, nie wiadomo. Ale na pewno zeszłe żniwa chodziło. A może i takie było z kupnem, bo było w porządku, to się nie zaglądało. Ale mucić mucił na tym, bo w smarze normalnie ziarenka. I co? I mucić tak? Jęczmień do omłotu. Wszystko w porządku, ładnie chodzi. Już dawno nie, nie pamiętam, jak się to rozbierało, było przy suprze i co? Ruszać, tykać? Ryzykować?